Witam wszystkich hokeistów, w szczególności tych, którzy kończą podstawówkę i zastanawiają się, co robić dalej. Ja osobiście polecam wybór tyskiego SMS-u. Dlaczego? Ponieważ oferują aż 16 godzin zajęć sportowych, w tym 4 godziny treningu na lodzie. Trening na lodzie pod opieką czterech trenerów, doświadczonych trenerów: Krzysia Majkowskiego, Wojtka Majkowskiego, Dariusza Garbocza, Beniamina Sławińskiego, a z bramkarzami będzie pracował Arkadiusz Sobecki. Także dla tych, którzy się interesują choć trochę hokejem, wiedzą, że mają świadomość tego, że to są doświadczeni trenerzy. Oprócz tego szkoła oferuje naukę w liceum z rozszerzonym angielskim. Dla osób przyjezdnych posiadają ofertę w postaci bursy, czyli nie musicie się martwić o nocleg wraz z zabezpieczeniem medycznym. Także wszystko to powoduje, że są to idealne warunki do tego, żeby rozwijać w dalszym ciągu Waszą pasję, którą jest hokej, żebyście czerpali i się rozwijali. Także myślę, że jest duża szansa, że się spotkamy na tafli. Życzę Wam miłego dnia. Pozdrawiam, Tomasz Kurzawa.